Yo, siemaneczko widzowie, z tej strony Gamer, a dzisiaj zagramy sobie ponownie w The Joy of Creation. Um, w tamtym odcinku nam się niestety nie udało przejść e, tej gry w jednym e, filmie, ale teraz spróbuję to przejść w jednym filmie. Mam tak, The fox likes to sneak up on this prey, meet its gaze from a s- safe place and fa- Okej. Catch you. Okej, dobra. No dobra. Mm. Jest wszystko spoko. Dobra, jak na razie oczywiście mamy tutaj nasze biuro. Takie A K biuro. O, dobra, jest Freddy, jest Freddy, jest Freddy, jest Freddy. Idziemy po Freddy'ego. Fredusław. Siema. Dobra. Mm, Freddy mamy, mamy pierwszą A M. Ogólnie tutaj zobacz, e, słyszałem, że trzeba wytrwać do dwunastej A M. Więc no, do, do dwunastej A M. Do dwunastej A M. Ja teraz szukam jakiegoś fuse'a. Mamy fuse'a, dobra. I w ogóle to zauważyłem, że możemy A i D. W sensie mamy na przykład tutaj mamy kamerę, co nie? Klikamy A, tutaj, D, tutaj, lewo, prawo. To jest, to jest, to jest bardzo fajne. Ok, mamy Freddy'ego. Druga M. Nikogo nie ma. Też nikogo nie ma. Też nikogo nie ma, dobra. Ogólnie widzowie, mam nadzieję, że przejdzie to w tym odcinku, ponieważ ta gra naprawdę nie jest mega trudna. Tak szczerze to nas łatwa, dobra, sobie, sobie to w sumie już wymienię. Tak serio widzowie, to nas jest łatwa ta gra, naprawdę widzowie, ta gra jest łatwa. Tylko ja po prostu to, to na tym odcinku nie dobrze, e, źle, źle tą grę po prostu rozumiałem, dlatego tak mm, nagrałem ten odcinek, a nie przeszedłem tam praktycznie niczego. Tak. <laughs> O, mamy fuse'a kolejnego, dobra, jest dobrze. Dobra. O, no i Freddy, no i idealnie, no Freddy, Freddy na nas czeka.
Muszę też uważać na tego, na Ignited Bonniego, żeby mi tutaj nie, nie rozwalił kamery. Bo inaczej będzie niefajnie. Dobra, jest na razie wszystko dobrze. O, coś słyszałem. Coś w kuchni. Czy jest jakiś Foxy? Nie, Foxy jest chyba dopiero od czwartej godziny. E... O, dobra. Freddy. On był po lewej stronie czy po prawej? Chyba po prawej. Tak. Dobra, jest spoko. Dobra. Na razie jest git, bardzo git. Bardzo fajnie jest ogółem. Czy muszę wymienić coś tutaj? Dobra, wymienię sobie to znowu. Latarka poczeka. Bo w sumie Freddy nas... O, znowu był to jakiś animatronik. W sumie Freddy nas tu zabić w sumie chyba nie może, Freddy. Freddy nas chyba zabić nie może, więc jest... Naprawdę dobrze. Proszę zobaczyć, czy nikogo tutaj nie ma. Aha, to był... Dobra, to był... Czy ktoś tu był? Y, dobra, ktoś tu był. Ktoś tu był w naszym biurze. Takim A K biurze. Dobra. Wymieniam tą kamerę. Ponieważ się zagapiłem i to był Ignited Bonnie, a on nam kamerę rozwalił niestety. E, więc no. Jeszcze tą kamerę muszę wymienić potem. Freddy, ale my nie mamy latarki. To muszę szybko znaleźć jakiegoś fuse'a. Nie, chyba mamy latarkę chyba. Nie, bo nie wiem, czekajcie. Mamy, dobra. Jest dobrze. Tylko my jeszcze fuse'a potrzebujemy jednego, a ja tu żadnego fuse'a nie mogę znaleźć. O, dziękuję. Dobra, muszę teraz... Foxy, Foxy, Foxy. Mm. Dobra. Foxy. Mu trzeba celować w oczy. Więc no. Dobra, wychodzimy szybko, szybko wychodź gamer. Idziemy szybko tutaj sobie. Dobra, tą kamerę sobie wymienimy.
Okej, mamy Freddy'ego po lewej stronie. Dobra, bo, bo mus, musimy e, ogólnie całe, całe wszystko wymienić. Dobra. Musimy, musimy jeszcze wymienić latarkę i kamerę. Dobra, to myślę, że teraz pójdziemy w kamerę. Latarka sobie w sumie poczeka, ale jeszcze sprawdzimy, czy nie ma tutaj żadnego animatronika. O, Foxy, Foxy, dobra. Siema Foxy, um... dzięki. Eee... Mamy jakiegoś tutaj fuse'a? Mamy fuse'a, dobra, nice. Ja sobie chyba teraz wymienię latarkę, latarkę już sobie wymienię. A tą kamerą się zaraz zajmiemy. Ta kamera w sumie jest nam potrzebna. Dobra, Foxy'ego na razie chyba nie będzie, bo dopiero go wygoniłem. O, to ten, ten dźwięk nie był fajny. Szybko, szybko. Wychodź, wychodź, szybko, szybko, gamer, wychodź, wychodź. I szybko po Foxy'ego, bo on zaraz tu będzie na bank, na bank zaraz tu będzie Foxy. Mówiłem. Dobra, lecimy. No jest jeszcze tutaj nikogo nie ma, dobra. Czyli tutaj ktoś jest. Okej, to jest Bonnie, więc na niego nie możemy patrzeć, ponieważ rozwali nam on kamerę. Nie ma go tutaj. Dobra, jest Freddy. Mamy siódmą godzinę, spoko. Był po tej stronie. Co się dzieje? A, Chica, dobra, nieważne. E, dobra, czy jest, czy, czy jest jeszcze jakiś Foxy tutaj szyb, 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 szybciutko? Tu jest Bonnie. Dobra, nie ma Foxy'ego, nie ma Foxy'ego, dobra, nice, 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 dobra. Nie ma cupcake'a, dobra. Foxy, Foxy. Ta Chica sobie może troszeczkę poczekać, widzowie, więc na spokojnie. Jest Foxy, dobra.
Dobra. Na spokojnie, tu tutaj nic się nie dzieje. Czekaj, co? Nie. Bo mi, aha, bo mi zasilanie ogólne padło. No nie gadaj. Nie gadaj. No i teraz mi tam skieruje pan Freddy. Taki trochę inny pan Freddy. No bo tego już niestety nie mogę wymienić. Tego fuse'a. Bo to jest trochę dziwne, że nie mogę tego fuse'a wymienić. Czekam. Czekam i czekam. O, dobra. Okej, widzowie, jest to znowu próba. One more. Die ten ti-, ta-, times. Ten czas tak leci, leci, ale powoli. Freddy. Tu jest też Freddy, ale tu jest Bonnie, więc nie mogę tam iść. Chyba że... Dobra, nie ma go już, nie ma go już, nie ma go już. Nie ma, nie ma, nie było go. Dobra. Co się dzieje? Po lewej. No nie, no zesram się. A ten Bonnie tak widzę dziwnie działa naprawdę.
No i kto to znowu był? Nie mam pojęcia. No, tu też ktoś był. No. Przecież ja, ja się widzę na niego nawet nie popatrzyłem. Tak wiecie, tak dokładnie. Szybko. Jest tyle pożytecznych rzeczy, które mogę zrobić. Nie wiem, poćwiczyć, zrobić coś fajniejszego, a gram we Freddy F NAF. W sensie, i tak nie lubię ćwiczyć, ale Freddy F NAF jest, jest, jest dobre, choć naprawdę czasem doprowadza mnie do szału. To wszystko wina Foxy'ego. To wszystko jego wina. Od dzisiaj jak pojadę do jakiegoś zoo i zobaczę lisa, to go po prostu skopię. Po prostu go, go kopnę i ucieknę. W ogóle coś, coś tak mało mówię na tym filmie, sorki widzowie, bardzo. Ale tak już jest. Foxy F NAF. Kurde. Ja widzowie, potężnie. Naprawdę. Jest bardzo potężnie. Jeszcze Chica, ja pierdzielę.
Jeszcze Chica, no to. Przynajmniej mam latarkę. Mamy czas, mamy czas. Na tego gagatka. Wal się, Foxy, po prostu widzowie. Niech Foxy się wali. Ile? Cztery, dobra. O, Freddy po lewej stronie. Co, co, no, no, no. Co, co znowu? A latarka, dobra. Jak ja cię, Foxy, nie lubię. Naprawdę. Nie, nie, nie. Kurde, to jest Bonnie. Ale tam też jest Freddy. Co ja mam teraz zrobić? No nie mogę tam pójść, bo mnie Bonnie zabije. Nie, nie, nie idę tam. Szybko wymieniam tego. To. A widzowie, jeżeli ja tego nie przejdę w tym odcinku, to... To będę bardzo zły na siebie. Ale chyba to zrobię. Oglądało się. Yy, yy, tego. No. Elevena F NAF. Teorię. Ele- Elevena F NAF teorię. Dobra. Latarkę chyba raczej mam, co nie? No, dawaj. Dobra. Ile tego jeszcze? Nie. No nie, no ja... Nie, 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 nie. No serio, Foxy? Naprawdę tak chciałeś się pojawić z dupy?
Freddy. Nie. No co? Musiał, musiał uciec skubany. Naprawdę? Chica F NAF. Nie, nie, proszę, nie podchodź do tej Chiki Gamer. No oczywiście Fox musiał tu być. Aha! Padła mi kamera, no to widzowie świetnie. No to widzę, jest dechem przez Foxy'ego, pozdrawiam. No widzę, jest dechem prze, przez Foxy'ego, pozdrawiam. Szybko, Foxy, ty paruwo denta, naprawdę, tak cię nienawidzę, Foxy. Fuse, jakiś szybko Fuse, proszę. Dobra, jest. Nie jest źle. Jak ja widzę tego Foxy'ego nie lubię, naprawdę. Po prostu go nienawidzę. W sensie, w tej grze, w tej grze oczywiście, w, w takiego normalnego Foxy'ego, powiedzmy, nie jest to jedynki czegoś, to lubię, co nie? Ale takiego Foxy'ego z tej gry, no to nienawidzę. Ja widzę, myślałem, że to będzie normalny Freddy F NAF, gdzie sobie po prostu popatrzymy na kamery, wiecie. A to nie. Znowu ten... Jeszcze Chica F NAF tutaj do, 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 przyszedł nas odwiedzić. Chica F NAF, Foxy F NAF. Dużo tych F NAFów. Siema Foxy F NAF, co tam u ciebie?
Dobra, co z tego, że nie mam latarki? Dobra, co nam jeszcze pada? Co nam wszystko nam pada? Pozdrawiam. Proszę, bo Foxy teraz tu jest. Tu, tu już na pewno, na pewno widzę na sto procent teraz jest Foxy na kamerach. Na pewno, widzowie, patrzcie. Na pewno. A, nie ma go teraz, tak? No, świetnie. A Freddy'ego nie ma. A, jest Freddy. Z lewej strony. Co ja teraz muszę wymienić? To. Powiedzmy. Jeżeli tu teraz wejdzie Chica, to ja będę taki zły. Będę widział taki mad. Będzie widział mad gamer. Dobra, nie ma. Na razie wywalone Freddy'ego. Na razie muszę mieć czas na Foxy'ego i Chikę. No i Foxy, znaczy i, i Chica. Literalnie. Dopiero teraz musiała przyjść. Ja nie mam kurde czasu. Chica. No ty paruwo denta, no zaraz mi to Foxy przyjdzie, jeszcze muszę maina sobie wymienić. Nie Foxy tu jest, no i... No, Foxy. Gdzie ty masz oczy? Dobra, wywalone Foxy'ego. Na razie. Nie, widzę, przegrywam to. Widzowie, li- literalnie przegrywam Freddy F NAF. Już widzowie, tak blisko. A tak daleko. Ty dobra. Żyjemy.
Widzowie, jeszcze jeden raz, widzowie, i wygrałem to. Widzowie, jeszcze tylko jeden raz musimy zabić Freddy'ego. Znaczy zabić, przestraszyć go, widzowie, i widzowie, naprawdę to wygrałem. To nie mogę teraz popełnić głupiego błędu. Widzowie, naprawdę. Głupi błąd i jestem w dupie. Freddy, proszę. Bądź tu gdzieś. Freddy, wzywam cię. Freddy F NAF. Bonnie F NAF, nie chcę Bonniego F NAFa. Tak. Czekajcie. Tak. Oho! Calm down, calm down. It's over. It's over, to koniec, widzowie. Czyli to teraz? Oho! Tu, tu już tak ciemno, że muszę iść tak, że muszę iść tak, o. Żeby widzieć światło, żeby widzieć, żeby widzieć, że się oddalam. To dobra. O, telefon dzwoni, dobra. Co teraz? Ktoś nam zadzwonił, hello.
Creator, you are getting closer.
How? How is any of this possible?
The threshold, the path. I can see the end.
What are you? What does that even
Can
Oho. Oho. Okej, widzowie, to jest dopiero demo, co nie? To be continued. Ciąg, ciąg dalszy nastąpi, widzowie. Widzowie, jeżeli ta miniseria wam się spodobała, dziękuję z-, za oglądanie. Jeżeli wam się spodobała, to zostawcie lajka. Czekam na, e, na dalszą kontynuację Treasure of Creation. Pa, pa.